Cześć! Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Mercedes A czterdzieści pięć A M G. Mamy tutaj do czynienia z egzemplarzem poliftingowym. Wersja z dwa tysiące siedemnastego roku generuje według producenta trzysta osiemdziesiąt jeden koni. Jestem ciekawy, jak ten egzemplarz wyjdzie u nas na hamowni, ile będzie miał mocy na seryjnym oprogramowaniu. Właściciel wykonał kilka drobnych zmian, mianowicie wymienił wkładkę filtra na sportową i zamontował wydajniejszy downpipe. Teoretycznie powinniśmy uzyskać tutaj na serii no pewnie coś więcej, ale to wszystko oczywiście hamownia zweryfikuje, także zobaczymy. No niestety w tych egzemplarzach czasami zdarzają się drobne ubytki mocy, no i jest to dosyć, e, częste zjawisko. No ale myślę, że tutaj przy tym wydajniejszym downpipe'ie plus, e, sportowej wkładce filtra, e, będzie dobrze, będzie ta seria albo nawet z delikatnym plusem. Zaraz sobie zobaczymy. No i mam nadzieję, że samochód fajnie wyjdzie po modyfikacji. No i tak widzimy, tak prezentuje się piękna jednostka Mercedesa. dwa litry turbo, ręcznie składana. Mamy podpis handcrafted. Widzimy, auto jest, e, świeżutkie, więc, e, no, ta seria powinna nam tutaj wyjść. Auto powinno fajnie zareagować po modyfikacji. Zobaczymy. No i mamy pomiar mocy. Widzimy tutaj piękny przebieg momentu obrotowego i mocy do samego końca, do limitera obrotów. Tutaj ta czerwona linia. Zobaczcie, trzysta osiemdziesiąt trzy konie i czterysta osiemdziesiąt praktycznie pięć niutonometrów. No można powiedzieć, że ładnie trzyma serię. Oczywiście delikatna modyfikacja dolotu i, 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 i wydajniejszy downpipe też dołożyły pewnie swoje trzy grosze. Natomiast fajnie, że ta seria z minimalnym, ale plusem jest. No i zobaczymy, jak zareaguje ta sztuka na moje, e, programowanie. Co będzie generował ten egzemplarz, okaże się już za chwilę. No ja już przygotowałem oprogramowanie, mam już, e, zapiętego flexa po pinach. Będę programować w benchu, także kilka minut i jedziemy po rolkach. Zobaczymy, jak ten egzemplarz zareaguje.
Widzimy czterysta dwadzieścia pięć koni, tyle wygenerował ten egzemplarz. pięćset osiemdziesiąt osiem niutonometrów. Tak wygląda przebieg mocy i momentu. Zobaczmy sobie, jaka jest różnica. Powiedzmy w tym zakresie obrotowym przy trzy tysiące trzysta, przed modyfikacją czterysta sześćdziesiąt niutonometrów, po modyfikacji pięćset pięćdziesiąt. Praktycznie dziewięćdziesiąt niutonometrów przyrostu. Kozak. Zobaczcie tutaj. Blisko cztery tysiące obrotów, przed modyfikacją czterysta osiemdziesiąt cztery, po modyfikacji pięćset osiemdziesiąt osiem. No mamy ponad sto niutonometrów przyrostu. To jest po prostu coś niesamowitego. Jak ta dwulitrówka potrafi generować moment. No i moc, wiadomo, też różnica całkiem spora. trzysta osiemdziesiąt trzy na serii, po modyfikacji czterysta dwadzieścia pięć. No, można powiedzieć, przeszło czterdzieści koni. Jest naprawdę świetnie. Egzemplarz zareagował książkowo. Te modele tak, y, na tym stage'u powiedzmy wychodzą, y, czterysta piętnaście do czterysta trzydzieści koni, w zależności od danej sztuki. Tutaj spokojnie można było czterysta trzydzieści przekroczyć, ale powiem szczerze, e, wolałem zrobić troszeczkę słabiej, tak jak właściciel mnie tutaj, e, prosił. No i będzie po prostu, jak to się mówi, lightowo. No i kolejny A czterdzieści pięć A M G wyjeżdża z naszych rolek. Modyfikacja przeprowadzona sprawnie. Auto naprawdę w świetnym stanie, co było widać po wynikach. Natomiast no muszę przyznać, że, y, jest to egzemplarz no niesamowicie zadbany i jak to się mówi, niewymęczony, niewykatowany, także, y, wynik sam mówi za siebie. Takich projektów Wam właśnie życzę. No, myślę, że będzie cieszyć właściciela. Blisko sześćset niutonometrów w takim hot hatchu, e, ponad czterysta dwadzieścia koni. To już są wartości całkiem przyjemne. Naprawdę, uwierzcie mi na słowo, wciska fotel. Tym miłym akcentem kończę. Oglądajcie kanał Gregor dziesięć. Znajdziecie tam kilka relacji z innych A czterdzieści pięć, przedliftowych, poliftowych. Także, e, zwróćcie uwagę, e, na jakie szczegóły tam, e, jak omawiałem te samochody, na co zwrócić uwagę, co zrobić przed tuningiem, zanim przyjedziecie, co należy przygotować, wymienić. Także oglądajcie i do zobaczenia. Cześć!